Podchwytliwe pytania egzaminacyjne z serii to samo zdjęcie, ale dwa zupełnie różne pytania. I lecimy z drugim przykładem. No i widzimy takie oto zdjęcie i sama treść pytania brzmi, czy w tej sytuacji jesteś informowany, że poruszasz się drogą jednokierunkową. No i tutaj w tym przypadku poprawną odpowiedzią jest odpowiedź nie, dlatego że widoczny znak, który tutaj widzimy, to jest nakaz jazdy prosto i on może się troszeczkę mylić właśnie z znakiem informacyjnym, z drogą jednokierunkową, dlatego że ten jest okrągły, a ten z drogą jednokierunkową jest kwadratowy, ale tak jak mówię, w tym przypadku mamy do czynienia z znakiem nakazu, więc poprawna odpowiedź to nie. I teraz drugi przykład. Czy w tej sytuacji powinieneś kontynuować jazdę prosto przez skrzyżowanie? No i tutaj poprawna odpowiedź to tak, jak najbardziej można kontynuować jazdę prosto przez to skrzyżowanie. Więc powtarzam się, ale pamiętajmy, czytamy ze zrozumieniem i nie robimy tych pytań egzaminacyjnych na pamięć, dlatego że bardzo często jest tak, że po prostu zdjęcia się powtarzają, ale jest zupełnie do nich inna dodana treść.